Cześć wszystkim, to jest solo. Dobra, nieważne, słuchajcie, jeszcze raz. To tak nie miało wyglądać oczywiście, ale witam was bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z już wam mówię z czego, to jest następny odcinek z prywatnego serwera. Z tego prywatnego serwera. Mi się tak bardzo podoba, nie? Jak nagrywam ten challenge. Znaczy, nie wiem, czy chcecie jeszcze ten challenge. Napiszcie mi w komentarzu. I to jest na dole, więc to jest bardzo łatwe. Gdzie ty, MZ, tu atakujesz? Jak nie mam tego Star Powera, że mam dodatkowe życie. A ty mnie jeszcze atakujesz. No, więc ja wziąłem wirusa, bo jest wirus. Więc no, jest wirus, no więc ja wziąłem wirusa. No. Jeśli chodzi... Będę miał za niedługo 30 gemów, tylko muszę te 30 gemów muszę najpierw wiadomo zdobyć. Tylko pan Kruk coś się chyba zaczął. Dziwny ten bot. Mnie nie zaatakował. Dziwne. Ale w sumie z jednej strony dobrze, bo przecież nie, on nie daje mu przecież ulta. Już mam 4 power cubesy, a nikt mi praktycznie nie zaatakował oprócz MZ. No. 5 power cubesów. Pum, pum. Do widzenia. 7, 2 power cubesy dostałem pewnie. Nie, El Primo! No, El Primo. O, uciekł. Czekać, idziemy do niego. Chociaż już nie wiem, bo... Dobra, idziemy na koło. Na koło. Dobra, idziemy tak o. Idziemy tak o. Ale zaraz będę miał ulta. O, lol. Rozwaliłem go. Dobrze, wirus, śmiej się. Mam równo 10 par cubesów. I widzę... No chodź tu, Max. No i po co tam weszł? Dobra, słuchajcie, możemy tylko popatrzeć, jak on ginie. Słuchajcie. Widzicie? No on zginie za chwilkę. No jest. Jakie no, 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 jak przecież nie. No i wiadomo, odcinek liderem 1, oczywiście to było tylko rozgrzewka i oczywiście bierzemy sobie naszego głównego, jak widzicie, na niektórych zadymiarzach mamy Star Powery. Czekaj, sobie to nie wyłączę na szczęście. Dobra, wychodzimy do sklepu i otwieramy, wiadomo, megaboxy. No bo tak. Pyk, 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 pyk. Pokazać wam? Jak najszybciej jak się otwiera. Macie dwa palce. Tak, byle jakie palce, najlepiej kciuki. I to jest najszybsze, no. W 2 sekundy. I Star Power. Oczywiście tu. To nie jest moje prawdziwe konto, jak widzicie, nawet, słuchajcie, nawet po pucharkach, które mam 410 i po skinach, bo nie mam tego skina i nie mam wszystkich zadymiarzy. No właśnie. Oczywiście jest walka z robotami. Tutaj, o, ja sobie tutaj dwa razy zagrałem. No 3-4 minuty. Tylko taki wynik.
Ja chcę Star Power do Szelki już dokończyć. Bo już do nikogo innego nie mam, tylko do Shelly. A zróbmy ten szybki opening. Słuchajcie, to było... Nie. To... No jest w końcu Star Power. Tylko trzeba było szybciej. Dobra, myślę, że to będzie tyle z tego openingu na razie. A zobaczmy Szelki. Słuchajcie, dobra. Bierzemy... A, tu nie ma... Dobra, to nie ta wersja, dobra, nieważne. Ale zobaczmy jakiś skin, czekaj. O, weźmy sobie gwiezdną Shelly. Jak ona wygląda tak w menu, no. Znaczy w LOL by. Całkiem, całkiem ciekawie. Chociaż szkoda, że tylko... No nie, mi się podoba ta starsza Shelly, nie? Dobra, myślę, że... Sobie dam, tylko włączyłem grę dla znajomych. No to, no wiadomo. Weźmy sobie najpierw ten szok bitewny. Bitewy, czy jak to tam ma nazwę. I lecimy z bitewką. Bo nie, dzisiaj nie ma tego challenge'u. Nie, dzisiaj nie ma challenge'u, dzisiaj jest luzik, po prostu gra normalna. Oczywiście zapraszam do mojego klubu Piszczosław. O lol. Co tu się dzieje? Czekać, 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 czekaj. O nie! Czekać, czekać. 2019 na starszy rok. Pyk! Gdzie ja to rozwalę? Jest! O nie. Muszę się uleczyć. Dobra, bierzemy i uciekamy, słuchajcie. Dobra. Ja bym poszedł na tym malutkim HP, to bym nie dałoby mi się, bym wymarł. O, widzę tam pełno par cubesów, ciebie to widzicie. To jeszcze nie, teraz nie mogę się przemienić Franka, bym teraz... No nie, nie gadajcie, że już witowiec mnie atakuje. O ty złodzieju. O ty, o ty, o nie. Co ja zrobiłem? O nie. Chyba to znaczy się na puchary. Spróbujmy teraz może na puchary, słuchajcie. Spróbujmy tym. No oczywiście wiadomo, to troszeczkę podra, bo to jest właściwie prywatny serwer. No i jedzie, no. No i git. Oczywiście zapraszam do mojego oryginalnego klubu, znaczy nie mam tego klubu, o nazwie Piszczosław, jak ten mój nick. Tylko oryginalnym Brawl Stars. Jest od zera, po prostu mnie zaproście. Jeśli chcecie, żebym komuś dał przywódcę, czy tam dowódcę, no to napiszcie. I musicie troszeczkę poczekać, bo nie za często wchodzę w Brawl Starsa oryginalnego. Więc... No i żadnego Parkipsa. Może to będę miał. Widać, że w większości wzięli skiny chińskie. Chińskie żarty. O, bum!
O, no jak? Ale halo, ja przecież uczyłem. Nieważne, może to jest błąd przyzwyczajenia, co ja gadam. Dobra, słuchajcie, no nic, no nic. Ale zobaczmy może i Mr. P, słuchajcie. Które mogę sobie ulepszyć, ale mi się nie chce. Albo nie, ulepszę sobie już przynajmniej Mr. P, żeby bił lepiej. O, spoko. A, czy tylko 910? A, to są moje obrażenia. Bo ja naprawdę tyle. Tego nie ściągnąć ten ekran. Dobra, możemy leczyć. Kurde, ale naprawdę. Zapraszam do mojego klubu Piszczosław. Tutaj nie mam akurat klubu, ale w oryginalnym Brawl Starsie, jeśli ktoś chce, to jest na zaproszenie. Dlaczego na zaproszenie? Bo ja mam tak, bo po prostu muszę się też zastanowić. Wiadomo, też, ale chyba raczej będę wszystkich przyjmował, ale jeśli tak będę chciał za niedługo dać normalnie, czyli normalnie otwarty albo typ zamknięty. Cześć, nie wiem, na razie będzie tak jak jest i jest na zaproszenie, ale będę planował wtedy otworzyć. Normalnie będzie. Czy normalnie będzie wtedy będzie można sobie, kto chce, to sobie wejdzie, nie? Ale o, jest, dostał za swoje ziomek, a ten krukiem jedzie. No, nie udało się, słuchajcie. Dobra. To może grę dla znajomych. Chociaż, o, ciasteczko mi zostało, ale sobie później zjem. <laughs> Jak zostawicie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, 30 łapek w górę. No, myślę, że będzie łatwo chyba dobijecie. 30 łapek w górę, to kolejny odcinek wlatuje. Ja ten Colt wkurza już. Tam, tam. Dobra. A nie, w sumie za niedługo bardzo zostanie zniszczona, ale ult i tak mi się przyda. No, mamy P, P, P. Koty, kurde, nie ma super. Ale jeszcze troszeczkę pożyję, więc. Dobra, 6 power cubesów. I on jedzie, i on atakuje Tika, dobra. Tylko to, nie, to nie jest te puchary. O kurde, wmieszałem się. Nie chciałem. Dobra. No nie. No nie. Kurde. Dobra. Bo za niedługo będę kończył, ale nie, dopiero 10 minut będzie. Dobra, nieważne. Słuchajcie, nieważne, tylko się stało. Dobra, czekać.
Ale not available at the moment. Nie możesz na tą chwilę, czy co? Nie wiem, nieważne. A ten morski taki? O, pasuje. A może do tego? Czekaj, słuchajcie, muszę sobie. Albo czekaj, jeśli chcecie, to mogę nawet jeszcze tutaj, na tym prywatnym serwerze utworzyć klub. Na razie zostawię moją ikonkę, jaką jest. Tylko kolorek. Słuchajcie, jeśli chcecie, żebym utworzył klub na tym, Brazylia. O 5000! Co za 40 tysięcy pucharów? Sobie się pyta. Ej, dlaczego? No to jest trochę nie fair, że oni wpuszczają od 1002 i od 3000. No chyba, że to jest stare. No, dobra. Nieważne. Słuchajcie. Dobra. Na razie utworzę klub normalny, czyli piszczosław, wiadomo. Może teraz utworzę. Jeśli chcecie, żebym w ogóle utworzył klub, to w komentarzu musicie napisać. Lokalizacja wiadomo, gdzie Rosja, bo to zostało przede wszystkim w Rosji. I się nie da zmienić lokalizacji, bo próbowałam. Typ będzie za chwilkę chyba na zaproszenie, słuchajcie. Chyba nie, dam normalny tryb otwarty, słuchajcie. Dobra, wymagane puchary 0. Tak, 0. No i wiadomo. Opis. Klub dla subskrybentów. No, dobra. Dla subskrybentów i widzów. O, jest taki opis. Oczywiście to wszystko jest tutaj zrobione i otwór. Myślałem, że to nie ten, dobro. Jest otwarty. Jestem ja, jako 405. I słuchajcie, jeśli nie musicie oczywiście wbijać tutaj na tym serwerze pucharków, to nie jest konieczne, ale oczywiście, jeśli chcecie szybciej odblokować sobie postacie, to otwórzcie sobie tą skrzynkę, te za jeden, wam takie coś się pojawi. I się nie przestraszcie, że wam coś się stało z kontem, po prostu daję. Spróbuj ponownie, klikacie. Ja już mam wszystkie postacie, więc będziecie wam to wszystko ładować. Jak na przykład mieliście, uznajmy, Shelly, macie Shelly na przykład, klikacie i macie wtedy 33 postaci. Jeśli chcecie tak szybciej odblokować sobie postacie, no to musicie tak, ale nie musicie, możecie sobie po prostu tradycyjnie po megaboxie sobie polecieć. Ale jak ktoś chce mieć szybciej wszystkie postacie, no to może sobie po prostu tu w to kliknąć. Dobra, to już może nie będę klikała, bo jeszcze mnie wywali. Dobra. Dobra. No to słuchajcie, może na zakończenie, bo będę już kończył, słuchajcie. Ulepszę wszystkie postacie tak jak mają, takie jakie mają ulepszenia. Na takim będą mieli, dobra. O, widać, że niektórzy będą mieli już Dobra, jak tam Dynamike'iem, dobra. Dobra, o, El Primo is here, będzie miał za niedługo. Dlaczego mówię is here, bo jest ponoć. Chyba nieważne. El Primo za niedługo będzie miał Star Power. Tego chyba nie. Wszystkich tutaj postacie tutaj ulepszamy. I to przy was ulepszam. Powinno się coś stać. No ale dlaczego nie? Oczywiście może być tak, że jak ulepszacie, to wam po prostu wyjdzie z gry. Więc spokojnie, taki już się. No, akurat mi to często, bardzo rzadko mi to leci. Czy bardzo rzadko mi się to zdarza teraz. Jakby już się przyzwyczaiło do tego. No i mamy Gina na Star Powerze. Pierwszy, następny na Star Powerze. Pierwszy na Star Powera. Znaczy tam MZ, Piper i Siarka się nie liczą, bo ja już przed odcinkiem poblokowałem, więc się liczę. Ale pierwszego mamy Gina. O, zielona, dobra, sobie wezmę. Co? Już mam koniec pieniędzy? <laughs> Słuchajcie, otwieramy Megaboxa, już to nie więcej. Dobra, 123 powinno być. No i mamy następnego do ulepszania przy okazji. Barleya. Co? Słuchajcie. Muszę troszkę. No i Star Power, słuchajcie, przy okazji. Muszę sobie teraz troszeczkę. Ej, dlaczego ja otwieram przecież Megaboxa, skoro mam gemy? I se mogę ten. Za gemy sobie. No i wystarczy, słuchajcie. <laughs> Ale przynajmniej będziemy mieli jakieś bonusy. Dobra, lecimy do Gina. O, zaraz będę do Gina. Dobra, no jest git, słuchajcie. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Trzymajcie się, pa. O, znaczy jeszcze nie pa, co ja gadam. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Co już? Czy do kogo. O. Zostawcie subskrypcję. Subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak klikniecie na ten dzwoneczek, to dajcie tam na górę, tam będą mieli, będzie na wszystkie powiadomienia. O, jeszcze mi. Dobra. Mam nadzieję, że mi się film spodobał, bo naprawdę to się tutaj staram. Oczywiście. Napiszcie w komentarzu, czy Czy po prostu chcecie ten klub, ten na prywatnym serwerze, czy chcecie więcej odcinków z prywatnego serwera, czy chcecie z oryginalnego konta. Bo ja tam troszeczkę powbijałam pucharów, ale miałam już 7700 ileś, ale no Brawl Stars jak Brawl Stars mi troszeczkę podejmowały. Więc oczywiście zapraszam, póki jesteście otwarte i póki jesteście od zera. Bo później na tym koncie to teraz jestem, czyli na prywatnym serwerze, czyli póki jeszcze jest, bo później będę planował ten oto klub dać na typ, na zaproszenie, na zamknięty, słuchajcie. Wymagane puchar wtedy dać na 1000, słuchajcie, jest naprawdę, naprawdę, więc warto jeszcze, to póki jeszcze jest otwarte i póki jest jeszcze od zera. Więc dołączajcie. I oczywiście zapraszam też do mojego oryginalnego klubu Piszczosław. Więc jestem tam z kimś, ktoś dołączył. I oczywiście możecie zaprosić mnie do znaj. Oczywiście muszę zobaczyć, czy mam miejsce do znajomych. Tutaj mam sporo, słuchajcie. Chociaż nie wiem, czy będę mógł kogoś zaprosić do znaj, ale będziecie za to w klubie. Więc oczywiście będzie zastępca dowódcy. Tylko musicie się pospieszyć, bo tylko jeden może być zastępca dowódcy. Więc słuchajcie, jeśli chcecie być zastępcą dowódcy, to wpadajcie do klubu tego i mojego oryginalnego klubu w oryginalnym Brawl Stars i do tego klubu oczywiście też wpadajcie, żeby być zastępcą mnie, więc naprawdę a zastępca mi się nawet w sumie przyda. A jeśli nie będziecie się właściwie dostosowywali jakby do moich zasad, po prostu nie róbcie nic złego. Ci, co będą chcieli, ten, kto będzie zastępcą dowódcy, to musi po prostu ten też się pytać mnie, bo nie tylko on może sobie decydować, więc on niektóre rzeczy, no, dobra, o, tu już coś zaczynało. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Jeśli napiszcie w komentarzu, kto chce być, a ja przytnę serduszko temu, kto chce naprawdę zostać zastępcą dowódcy w tym i następnym, w tym klubie i w oryginalnym. Dobra, no to myślę, że to będzie na tyle. Trzymajcie się, pa.